Cześć, dziś pokażę Wam, jak przygotować taki płat boczku ze skórą. Zrobimy rolowany i upieczemy. A więc zaczynajmy. Musimy odciąć kawałek mięsa, ale nie przecinamy skóry. I słuchajcie, tego też nie wyrzucamy. Odwracam i nacinam skórę. Nacieram samą solą. Mięso odwracam i również nacinam. Do moździerza wrzucam trochę pieprzu. Oczywiście czarnego w ziarnach. Musimy go rozgnieść. Teraz wrzucam 5 ząbków czosnku i również rozgniatam. Dodaję sól. Dodaję pieprz ziołowy. To jest, wiecie, mega aromatyczna mieszanka. Aha, i dorzucam od razu majeranek. Wlewam troszkę oleju i ponownie rozcieram. I teraz możemy przyprawić mięso. Te poodcinane paseczki kładziemy na środku i również możemy je przyprawić. Składamy. I teraz musimy dobrze związać. Boczek zawijam w papier do pieczenia, ale papier najpierw zwilżę. Do blachy wlewam wodę. I słuchajcie, tak będę piekł przez 1,5 godziny w temperaturze 170 stopni bez termoobiegu. No i pierwszy etap pieczenia naszego boczku jest za nami, więc go teraz musimy odpakować. Odpakowany pieczemy w tej samej temperaturze kolejną godzinę. A jeżeli za bardzo będzie się spiekał, to możemy trochę temperaturę obniżyć. No i mój boczek upieczony, zobaczcie, jak wygląda. Zrobiła się chrupiąca skórka, boczek jest delikatny, więc możemy ukroić i spróbować, prawda? Ta skórka jest najlepsza.